Duża cebula pocięta w cieniutkie wiórka. Dwie słodkie papryki pocięte w cieniutkie wiórki, takie cieniutkie paseczki. Odrobina oliwy z oliwek. Dobrej jakości stek. Bardziej marmurkowy, tym lepszy. Troszkę tłuszczu musi być. Pocięty w cieniutkie paseczki. Mata do grillowania albo patelnia. Warzywa wstępnie podgrillowane. Ląduje wołowinka. Teraz wołowinkę, cieniutkie plastry wołowinki. Grillujemy. Równie dobrze możecie to zrobić na patelni także. Odrobinka soli. Trochę pieprzu. Dwie małe porcje. Na górę dużo sera. Dużo. U góry bułeczki. Nie tylko do hamburgerów.